Cały czas jesteśmy blisko wody i to jest najważniejsze. Do tej pory byliśmy na plaży, na stadionie letnim. Plany na to, aby festiwal przenieść tutaj do centrum Gdańska podczas jarmarku w zasadzie były od początku. Cieszę się bardzo, że trafiliśmy na podatny grunt, na przyjacielską rozmowę z szefami targów Andrzejem Bojanowskim i Pawłem Orłowskim. Mam nadzieję, że wspólnie zrobimy coś fajnego i ten festiwal na stałe zawita i będzie stałym elementem właśnie tego wielkiego święta, jakim jest Jarmark Dominikański w Gdańsku. Wiele osób rozpoznaje już ten festiwal i myślę, że trzeba to kontynuować, bo jest to fajny pomysł.